Baba, baba, mama, tata, dziadzia. Dziadzia, baba, mama, tata, ja. Baba, baba, mama, tata, ciocia, Ola. Baba, baba, mama, tata, dziadzia. Dziadzia, baba, mama, tata, ja. Baba, baba, mama, tata, ciocia i pies Max. Siedzimy razem ogarnięci dymem z grilla, cała rodzina. Wszyscy tak jak w transie, kiełbaski z Lidla się kołyszą, nade mną chmury wiszą. Wszystko jest takie łatwe i paradoksalne. Jest baba, baba, mama, tata, dziadzia. Jest dziadzia, baba, mama, tata, ja. Jest baba, baba, mama, tata, ciocia i pies Max. Zadowolony te kiełbaski niosę w rzędzie. Ciągle się uśmiecham, wiem, z musztardą dobra będzie. Wbijam w nią widelec, tłuszczem pryska mi w prezencie. Buduję swoją dietę na wędliny fundamencie. Te grille są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy tu grillowali, z radością obracać nasze kiełbasy. Te grille są z nami, nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze nikt.
Dzień doberek, dzień doberek. Kamil Bednarek, jak ten znany muzyk. <laughs>
Nie znam.
Nie kojarzę.
Nieważne. Zarządca domu, pracownik administracyjny, ogólnie stróż cieć. Administracja domu od dzisiaj zakazała grillowania na balkonach, tak? Także małolaty, zabieram grilla i żebym tu więcej nie wracał, tak?
O nie, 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 panie Bednarek.
Nie oddamy grilli, bo...
Bo te grille są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy tu grillowali, z radością obracać nasze kiełbasy. Te grille są
z nami, nigdy nie zabierze nam już ich nikt.
Co jest?
Zabrał nam grill.
Kto? Kto?
Bednarek.
A to menda.
Siedzimy razem ogarnięci smutną ciszą, jak miotły pod myszą, czy odwrotnie, nie wiem. Pies Max pod kołdrą już położą, bo wygłodzą.
Dlaczego? Nic nie jest takie łatwe i paradoksalne.
Grilli nie ma z nami i nikt nie zabierze ich bednarkowi. Będziemy więc spożywali z radością kiełbasy w innej postaci. Biała, biała, bia, bia, biała z wody. Biała, biała, bia, bia, biała raz. Biała, biała, bia, bia, biała z wody raz o mniam. Biała, biała, bia, bia, biała z wody. Biała, biała, bia, bia, biała raz. Biała, biała, bia, bia, biała z wody raz o mniam.
Dzięki, Wrocław!